Witajcie moi drodzy, zanim przejdę do sedna tego odcinka, zobaczcie, jak wyglądają schody. Już można po nich spokojnie tutaj przejść. Adrian tu właśnie obrabia, wyłożył się na tych schodach, obrabia właśnie te moje wykucia. Tak to wygląda. No i to, co mówiłem, zobaczcie, tu wklei kawałek, narożnik, ładnie to w tą stronę obrobi. Dobra, idziemy do łazienki. Tu może pokrótce Wam powiem, jak się tu sprawa na dzień dzisiejszy ma. Nie wiem, czy będą jakieś zmiany. Mianowicie tu od drzwi prawdopodobnie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt centymetrów płytka będzie odsunięta. Tam będzie L E D. Od tego odsunięcia pójdzie blat yy, z umywalką, może wpuszczaną, zobaczymy. I później jeszcze pójdzie raz odstawka, lustro, które będzie wchodzić na tą płytkę i wzdłuż nad y, umywalką z jakimś tam zabudowaną, y, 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 znaczy zabudowane z podświetleniem LEDowym. U góry tak samo tam y, będzie bezpośrednio koło płytek wkuty pasek LEDowy, który będzie oświetlał właśnie całą tutaj y, kabinę. Kabina osiemdziesiąt, w zasadzie szyba, tylko W C i tak wspominałem umywalkę. Umywalka, ale, ale moje pytanie do Was. Popatrzcie na tą skorupę, bo była tutaj akcja. Zobaczcie, no tu jest rurka od yy, umywalki. Nie wiem, ile to może być wylewki, jeśli tu w ogóle wylewka jest. I tak jak mówiłem, była tutaj akcja, przyjechał gościu od tych wylewek i pamiętajcie, ja to zwracałem uwagę inwestorowi. Nie wiem, czy w większości przypadków, ale, ale pewnie tak jest, że deweloper czy inwestor zastrzega sobie prawo, że nie wolno ruszyć wylewki w swoim domu bez ich jak gdyby zgody. Nie wiem, jak to jest prawnie, nie znam się. W każdym razie ja zawsze uprzedzam kogoś. My zaczęliśmy tu ruszać, jak widzicie, e, trudno to nazwać, że to jest wylewka. E, Przyjął ten gościu od tego Ja mówię, no to jest bardziej mi przypomina smarowanie po rurkach niż, niż robienie wylewki. On się tam zasłaniał, a żeby nie było, nie narzekam na nikogo, każdy robi jak mu pasuje, ja też nie jestem jakiś, powiedzmy, ideałem, idealnie nie robię, każdemu zdarzają się jakieś wtopy, tylko powiedzcie mi teraz duży format na tych płytkach. A jeszcze jedno, duży format nie wolno na tych wylewkach, jakby ktoś się pytał, bo te wylewki są nieprzygotowane na duże formaty, czyli sto dwadzieścia na sto dwadzieścia w teorii nie powinniśmy tutaj układać, gdyż powinniśmy informować dewelopera, wykonawcę, że chcemy takie płytki, wtedy inny skład wylewki jest. No w ogóle no to jest przygotowane prawdopodobnie pod panele. No tak czy tak, chodzi mi o grubość wylewki, bo to jest, no mówię, tu jest trzy centymetry, nad rurkami może jest półtora na maksa. No i teraz y, efekt taki, że ja tu mam położyć osiemdziesiątki, prawdopodobnie tu będą osiemdziesiątki, ale jeszcze na sto procent nie wiem. No i jest ryzyko, że jak ktoś zacznie łazić, zacznie łazić, no normalne, że ktoś tu będzie użytkował tą łazienkę, żeby mi te płytki nie popękały. No i właśnie jest y, teraz dylemat, czy po prostu y, rozwalamy całość tej, tej wylewki w łazience, robimy na nowo, czy po prostu tylko sam odpływ jakoś y, tu będę wzmacniał. Tak z ciekawości powiedzcie, podrzućcie pomysł, co z tym fantem zrobić. Tylko oczywiście nie, że nie robić, bo to zrobić muszę. I tyle w takim krótkim, krótkim odcinku. Sprawa tej wylewki, tak jak mówię, zwracajcie uwagę, bo na, najlepsze jest to, że podobno na całym budynku nie ma gwarancji na wylewkę. Nie wiem, o co w tym chodzi, że yy, yy, sami wiecie, ile teraz jest odpływów, ile jest w ogóle przekucie, przekucie jakiejkolwiek instalacji. Tu nawet podobno, że przestawienie domofonu, jeśli o tym nie wiedzą, traci się na domofon gwarancję, więc z drugiej strony też firma się pewnie zabezpiecza, że jak ktoś to źle podłączy, że się spali i zadzwoni deweloper, to musi wymieniać, więc od tej strony to też może jest. Tylko no powiedzcie mi, jak można robić trzy centymetry wylewki, no to tak czy tak, to jakie to jest zabezpieczenie, że mi nie wolno, mi nie wolno kłuć, a jak płytka pęknie, wiadomo, to jest wina wykonawcy, bo źle przykleił płytkę, no bo to tak zawsze jest. Na razie tutaj rozkuwam po prostu tu, gdzie jest odpływ. osiemdziesiątka wzdłuż, tutaj jest chyba, nie wiem, sto sześćdziesiąt, także kabina sama z, z siebie jest, powiedzmy, dosyć duża. Prosta tu robota, zobaczymy, czy to w całości będę robił, bo problem podobno z płytkami jest. Te płytki, które inwestor sobie wybrał tutaj, podobno chwilowo są niedostępne. No w każdym razie robię przygotówkę tutaj. Dajcie znać, co myślicie o tej wylewce, bo to jest właśnie taki dla mnie, no pierwszy raz spotkałem się z grubą wylewką. Kiedyś miałem dziesięć centymetrów wylewki, dziesięć centymetrów to tak, ale tak cieniutką jeszcze nigdy. Co wy robicie, czy w ogóle, czy wiecie na ten temat, że nie wolno rozkuwać wylewki bez zgody dewelopera, czy tam, nie wiem, kogoś pośrednika? Dajcie znać.
To tyle. Cześć.